Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale robimy grupę nadawczą na Robloxie. Ogólnie mega długo na to czekałam, więc no. Utwórz grupę, omega, omega, w ogóle weszłam sobie na tą grupę Team Haterka, bo mega się martwię, bo wiecie, R, wiecie, jak znacie R C, to wiecie, co się dzieje. Ale dobra, nazwa grupy, ym, nazwa, może tak? Wie Adusi, tylko chciałabym takie iskierki, ale nie wiem, gdzie to jest, więc y, czekajcie. Dobra, może być tak w sumie. <clears throat> Albo takie. O tak, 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 tak. A ej, może mogą być takie kwiatki, bo ładnie wyglądają, prawda? Y, to ja, Adusia. Hejka, to ja Adusia. A to grupa, gr, <laughs> grupa dla widzów Adusi. Adusi zasady. Kropka. Nie wyzywamy, nie wyzywamy się, nie wyzywamy się. Pomagamy sobie nawzajem. Nie będę jeszcze pisała, ale no. I nie przeklinamy. Witam w mojej... Czekajcie. Musimy... Mniejsze zero. Witam w mojej grupce. Ehe. Dobra. Tutaj sobie ten, damy takie ten. <clears throat> I nie kwiatka, tylko tutaj damy sobie chmurkę. I to tak trzeba dać zasady. I wybierz obraz na urządzeniu. I tutaj bym ogólnie dała, kochani. I czekajcie. Mm. Matko, czekajcie, bo muszę znaleźć takie coś. Znaczy, bo mi, o właśnie, te zdjęcie mi dała. No i może być. I teraz każdy może dołączyć, to utworzyć tę grupę za sto robuxów. Tak. Oh my god. Mm, teraz czekajcie. No.
No, halo. Czekajcie. Ogólnie skapnęłam się i tutaj <clears throat> muszą być takie znaki i teraz. Powinnam już móc kupić tą grupę. Ale dobra. Czekajcie. O M G. E, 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 e. O M G. Mm. Hejka widzowie. Widzowie, pozdrawiam was. O M G. Widzowie. Hejcia. Hejcia, zamieść. Ej, dobra. Ej, dobra, myślałam, że... Jeszcze tylko główną skąd zgłoś naruszenie, opuścić grupę. Nie, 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 nie opuszczamy grupki i... Sklep, partnerzy, du, du, nie wiem coś. O my God, w ogóle. Patrzcie, ej, to jest moja grupka. Ui, ej, patrzcie. Tylko nie wiem, czy mi się nie za ten. Te, te, to, to, to muszę to opuścić. W ogóle, czemu się... Ej, czekajcie. Czekajcie. O, dobra, już jest zdjęcie. Wejdźmy sobie i zobaczcie, to jest nasza grupka, kochani. Hejka, to ja Adusia, to grupa dla widzów Adusi. Zasady: nie wyzywamy się, pomagamy sobie, nie przeklinamy. Ale serio mega członek, administrator, właściciel, członkowie. Omega, dobra, no, no serio mega szczerze, a no. Was zapraszam do tej grupki, bo po prostu jak piszecie sobie w grupach widzowie Adusi, to yy, wyświetli wam się yy, takie coś i będziecie mogli od razu dołączyć, już będziecie w tej grupce, więc no ja no polecam i no. To tyle, pa!